Siemanko, z tej strony Power. Chciałem wam pokazać nową serię na kanale. Oto jest PickCrafter. Mam nadzieję, że wam się ona spodoba. Właśnie ją włączam. I jak mówiłem, mam nadzieję, że się wam spodoba. Dopiero ją zacząłem. Tak w sumie. Możecie mi nie wierzyć, ale gram od wczoraj. Moja siostra ją miała, po prostu sobie włączyłem ją, zobaczyłem jej gry. Miała parę gier, tam włączyłem ją i coś mi się spodobała ta gra. No i postanowiłem ją zobaczyć na swoim telefonie. Zainstalowałem ją, no i ja się tak wciągnąłem troszeczkę w tę grę. Mam tyle wszystkiego. Coś tam muszę odblokować, ok. Mam nowe przeładowanie rzadkie, redukcję, redukuje czas odnowienia ostatnio użytej umiejętności. Możemy założyć, ale jeszcze nie możemy na żadnej. Tak więc ja mam... Ja bym chciał dobić teraz to moją tego ocean. Zostało mi 150 drewna do dobicia i możemy w sumie zaczynać to robić. I w sumie to jest troszeczkę nudna ta gra, ale myślę, że wam się spodoba. Możecie mi zadawać rady, co ja mam robić. Co mam robić, może jakie są jakieś sposoby, żeby mieć lepsze te kilofy, jak zdobywać te szybciej. Możecie mi wszystko pisać w komentarzach. Będę przypinał serduszka. Lecimy, lecimy. Mam teraz dynamita. Oj, coś mi się łączyło. Dynamit rzuciłem. No okej. Okay. Teraz w sumie nie wiem, co mam zrobić teraz. Może co ja mam zrobić? Może coś ulepszyć? Ogólnie wam pokażę moje kilofy. Takie mam kilofy. Ogólnie kilofów mam mało, ale myślę, że parę odblokuję. Mam bardzo ich mało niestety. Najbardziej mi się ten podoba. I podoba mi się ten. Może ten mi się tak 2 na 10 podoba. A i ten mi się podoba, bo oglądałem ten i nie wiem, jaki on był. I ten, nie, to nie ten, to ten. I ten. Więc chciałbym je ogólnie tak odblokować. Jestem na biomie, wam pokażę. Ocean. Znaczy nie ocean, jestem dżungla, ale cel to jest wbijanie oceanu.
Ogólnie lecimy. Nie wiem, jak to komentować, ale nam możecie napisać, czy wam się ta gra będzie podobać. Jeśli nie, to przystopujemy z tą serią. Będzie się bardzo rzadko pokazywała na moim kanale. Chciałbym wam powiedzieć, że taką informację malutką, że nie wiem, kiedy będzie live, bo mam taką małą sprawę. Nie umiem live odpalić. Będę szukał innych aplikacji do robienia live, wiecie? Bo DURecorder mi się zbagowało i nie mogę po prostu live odpalić. XD w ogóle. Ale jeszcze coś tam ogarnę, może dzisiaj odpalicie live'a. Nie wiem. Puszczam dla was ten odcinek, żeby... Bo nie wiem ogólnie, o który będzie live. Czy w ogóle dzisiaj będzie live. No i puszczam wam ten odcinek, żeby was bez żadnego nie zostawić. Lecimy, lecimy. Już ile mamy? No jeszcze 50. Dobra. Możecie mnie dodawać do znajomych. W sumie nie wiem jak troszeczkę. Ale po prostu mi wysłać linka w komentarzach, wiecie? O, mamy to. Jeszcze, jeszcze, jeszcze doga. Jeszcze, jeszcze. Okej, lecimy, lecimy. Boss będę miał za 2 godziny, a nawet przywołujemy go. I se akurat bossa zrobimy. Okej, jedziemy czteroma palcami, żeby było szybciej. Jestem na tej dżungli i w sumie najgorzej mi się wbijało mesę. Piekło strasznie mi ten źle szło, no ale teraz to jak widzicie jedna, dwie, dwa kliknięcia i ten wszystko rozwalam. To jest skill bardzo dobry. Znaczy nie aż nie najlepszy, ale dobry jest dla mnie. Na chociaż mój poziom, ale nie będziemy teraz na piekle stać. Będziemy na dżungli. Weźmiemy sobie to. Okej, lecimy.
Dobra. Przepraszam, że w ogóle to stukanie. Mój sąsiad bardzo mnie nie lubi. Puszczę jakąś muzyczkę i mam nadzieję, że to nie będzie tak przeszkadzające. Nagrywa się wszystko? Tak, nagrywa się dobrze. A w ogóle mało tego ametystu. Nie wiem, jak to nazwać nawet. Jak to się nazywa? Nie wiem chyba. Runik. Tam runic. Ale chyba runic. Dobra, jeszcze nie mogę. Za ile będę? Za 3. To myślę, że ten odcinek będzie trwał z 10 minut, czy nie. Bo teraz nie wiem. Nie wiem, tak do chyba 8 minut przeciągniemy. Może nie przeciągniemy, ale będziemy na styk może. Jak nam się takie... Lul. Jak nam się taki wykrzyknik pojawi, to znaczy, że jest boss. O, już jest pojawiony, okej. Przywołaj bossa. Jest jakaś czarownica, pierwszy raz ją pokonuję, nie wiem, o co chodzi w tym. Słonie nigdy nie zapominałem, czy jesteś słoniem. Lol. Ale ja nie wiem, o co chodzi w tym. Znajdź mnie, gdzie jest tam piaszczyście. Co? Nie rozumiem tego. Nie rozumiem. Gdzie jest piaszczyście? Na biomie pias? Pustynia? Pod światem? Jaskinia piekło. Chwilę. Ale nie lubię tego. Baka. Dobra, nie lubię tego, bo nawet nie wiem, o co chodzi z tym. Bardzo słaby boss, nie chciałem wydawać na niego, tak? Za ile będę mógł? Za jedno, okej. Nawet go nie robię, bo to jest bez sensu w sumie dla mnie. Lol. Zaczyna? Nie. Dobra, szybko, szybko. Biorę na dżunglę. Jedziemy z tym, już mamy. I uwaga, uwaga, ocean. Uuu, ładnie. Fajne, zobaczymy sobie, jakie są Kilofy. Na pewno doszedł kilof z kamienia księżycowego. Kilof z asteroidy. Kosmiczny kilof doszedł. Nie, creeperowy nie. Nie, w sumie to tyle wyszło, więc kupimy sobie jeszcze to, to, nie wiem, to, możemy to, możemy to, już nie stać nas, ale okej. Mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinek, zostawcie łapeczkę w górę i subika na kanale, a my się będziemy żegnać. Siemano!